Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam do recenzji słuchawek Bose Q C dwadzieścia pięć. Są to słuchawki nauszne, przeznaczone właśnie do słuchania muzyki za pomocą kabla dołączonego w zestawie. Jest tam oczywiście pilot. W każdym razie niech Was nie zwiedzie fakt taki, że mamy tutaj baterię A A A, którą wkładamy sobie do samych słuchawek, bo niestety nie mamy tutaj połączenia Bluetooth, czyli słuchawki nie działają na Bluetooth. Bateria służy tutaj po prostu do włączenia specjalnego trybu, redukcji szumów również, która no polepsza, znacznie polepsza jakość dźwięku płynących właśnie z tych słuchawek. Jeśli chodzi o wnętrze kartonika, to oprócz słuchawek, które mamy ładnie zapakowane, mamy również instrukcję obsługi oraz taką kartkę informacyjną, jak tutaj podłączyć po prostu słuchawki. Jeśli chodzi o sam pokrowiec, to jest on wykonany tutaj bardzo ładnie, jest wszystko tutaj sztywne, więc nie powinno się ze słuchawkami nic stać. Dodatkowo mamy miejsce, taką specjalną kieszonkę, gdzie ewentualnie możemy sobie coś do tego dołożyć. Po otwarciu samego pudełka ukazują się nam już tutaj słuchawki, które są ładnie zapakowane. Zresztą możecie zobaczyć, jak mocno one się, że tak powiem, zwijają, żeby zajmować jak najmniej miejsca. W zestawie mamy również przełącznik, żeby dwie osoby mogły sobie jednocześnie słuchać muzyki. Bateryjka w zestawie, więc jeżeli jedną włożymy sobie do słuchawek, to drugą możemy mieć zawsze przy sobie jako zapasową. No i oczywiście kabel. Jeśli chodzi o sam zestaw, to tak jak wspominałem, do kabla mamy dołączony pilot, gdzie możemy sobie zgłaśniać albo ściszać muzykę, wstrzymywać utwory. Jest również miejsce na mikrofon, dzięki czemu możemy po prostu sobie przez te słuchawki bez problemu rozmawiać. Z jednej strony mamy wpięcie bezpośrednio do słuchawek, w związku z tym, że miejsce, gdzie je wpinamy, jest również tak ładnie schowane, żeby jakoś specjalnie się one nie wypinały. Z drugiej strony mamy takie złącze trzy i pół milimetra, które po prostu jest pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, dzięki czemu nie będzie ono również jakoś specjalnie przeszkadzało. Same słuchawki już bardzo prosto sobie rozkładamy, wystarczy je obrócić w jedną i w drugą stronę w ten sposób i są one gotowe do słuchania. Naprawdę bardzo dużą głowę możemy tutaj mieć, nie ma problemu, jeżeli chodzi o rozciąganie tego elementu, to wszystko jest bardzo elastyczne. Dodatkowo jest możliwość tutaj powiększania jeszcze tutaj tej średnicy, jeżeli chodzi o założenie na głowę. To jest wszystko tutaj bardzo elastyczne. No i mamy świetne gumki, które są bardzo, ale to bardzo wygodne. Dopasowują się do naszego ucha. Dzięki temu, że mamy tutaj taki kształt muszlowy, to rzeczywiście no, dźwięki, które gdzieś tam nas otaczają, nie dobiegają bezpośrednio do naszych uszu i możemy oddać się już samej muzyce. Jeśli chodzi o same słuchawki, to tak jak wspomniałem, tu mamy bezpośrednio już wejście na po prostu nasze złącze trzy i pół milimetra.
Z drugiej strony u góry mamy taką specjalną zaślepkę, gdzie po prostu tak wrzucamy sobie naszą baterię i tutaj zamykamy sobie ten element bezpośrednio już i wtedy nasze urządzenie jest gotowe do pracy. Jeżeli chodzi o przełącznik, no to w momencie, kiedy korzystamy z samych słuchawek i chcemy, żeby dodatkowo nam wyciszało tutaj właśnie to otoczenie, to po prostu sobie przełączamy w ten sposób. Mamy diodę, która świeci się na zielono. Słuchawki są bardzo małe, komfortowe i tak jak widzicie, można je bardzo fajnie upakować gdzieś i wszędzie ze sobą zabrać. Tak naprawdę ważą około stu dziewięćdziesięciu pięciu gramów. Czy to dużo, czy to mało, nie czuć ich na głowie, nawet po dłuższym użytkowaniu, więc nie musicie się o to bać. Ważne jest jednak to, że rzeczywiście słuchawki grają świetnie. Ten dźwięk dobiegający z tego urządzenia jest fenomenalny. I teraz w tych dwóch trybach, kiedy mamy tryb właśnie wyłączonych słuchawek, kiedy nie mamy baterii albo są one wyłączone i nie mamy tej jakiejś ekwalizacji muzyki dodatkowej plus tej redukcji szumów, dźwięk jest taki no bardzo basowy, bym powiedział. W momencie, kiedy włączymy sobie tą redukcję, troszkę zmienia się charakterystyka dźwięku, ale moim zdaniem najlepsze, bo na pewno po pierwsze nie słychać w ogóle już tego, co jest w otoczeniu, bo wcześniej jakby zagłusza to sam dźwięk, bo naprawdę same w sobie słuchawki są bardzo dobrze wygłuszone, a jeżeli chodzi o włączenie tego trybu, no to wtedy dodatkowo jeszcze mamy oczywiście tutaj elektroniczne odszumianie tego, tego dźwięku i tej, tą redukcję. I wypada to naprawdę bardzo fajnie, a dźwięk dodatkowo jest troszeczkę podbity, <clears throat> może nieco spłaszczony, bo tego basu jest jakby trochę mniej, ale dzięki temu myślę, że, że po prostu jakby paleta tych dźwięków jest jeszcze bardziej bogata, no bo słychać, że po prostu ten dźwięk dostaje troszeczkę jeszcze kopa, nie jeżeli chodzi o bas, ale e, po prostu no, słychać, że ta jakość jest dużo lepsza, więc to na pewno na plus. E, Świetnym rozwiązaniem w ogóle jest samo zapakowanie, wszystko możemy włożyć w jedno miejsce, zabrać ze sobą. E, Bardzo cenię sobie takie rozwiązania. No i dużym, dużym plusem jest to, że, że mamy po prostu szeroki wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o pakowanie tych słuchawek. Niekoniecznie musimy je nawet zabierać w tym etui, bo, bo wystarczy je złożyć jedną na drugą do wnętrza, jakby do słuchawek i w tym momencie rzeczywiście są one bardzo przenośne, żeby tak powiedział. Po około dwóch tygodniach i dwóch takich dłuższych wyjazdach, gdzie no powiedzmy sumarycznie dziesięć do piętnastu godzin słuchałem muzyki, nie zauważyłem też jakiegoś spadku jakości, pomimo tego, że pewno baterie już się troszkę wyczerpały. Nie udało mi się niestety aż tak długo słuchać muzyki, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście te trzydzieści pięć trzydzieści sześć godzin wytrzymują. Tutaj jedna bateria właściwie wytrzymuje A A A, jeśli chodzi o tą redukcję.
tak jak zapewnia producent. Nie zmienia to jednak faktu, że najważniejsze jest tutaj poręczność, świetna jakość wykonania samych słuchawek, jak i opakowania, no oraz oczywiście dźwięk, który dobiega z tych słuchawek, bo jest rewelacyjny. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.